Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu to niezwykłe miejsce. Skansen funkcjonuje w zasadzie jak mała wioska. Dookoła biegają zwierzęta, znajdujące się tam chaty są pięknie zachowane. Można wejść do środka, obejrzeć ich wnętrza. Współpraca między tą instytucją kultury a Studenckim Kołem Naukowym Mozaika to już mała tradycja. Badania zazwyczaj zaczynamy od spaceru po skansenie i zapoznania się z tematem naszych badań. Przyglądamy się w szczególności ogródkom przed domami, które interesują nas najbardziej. To właśnie na ich temat zbieramy później dane wśród mieszkańców pobliskich wsi. Tu widzimy przykład takiego przeddomowego ogródka. Rosną w nim różne warzywa, kwiaty, zioła, czasem drzewa. Naszym zadaniem jest dowiedzieć się podczas wywiadów etnograficznych, w jaki sposób kiedyś rzeczywiście takie ogródki uprawiano. Nas, jako badaczy i badaczki, interesują przede wszystkim dane z dawnych lat. Dlatego najczęściej pytamy naszych rozmówców o wspomnienia ich babć i dziadków. To właśnie dzięki ich świadectwu muzeum jest w stanie odtwarzać skansenowe ogródki zgodnie z prawdą historyczną.
Nie ma kuchni?
Tu jest kuchnia.
W Sierpcu spędzamy zazwyczaj tydzień. Każdego dnia wstajemy rano, jemy wspólnie śniadanie, pakujemy do plecaków notesy, długopisy oraz upominki dla naszych rozmówców. Nocujemy w miejscu, które udostępni nam muzeum. W przypadku pierwszych wyjazdów było to piętro zabytkowego dworu na terenie skansenu, a ostatnie 2 lata śpimy w hotelu na terenie muzeum. Każdego dnia dzielimy się na pary, w których będziemy pracować, a następnie spotykamy się przed budynkiem z kierowcą. Samochodem docieramy do miejscowości, w której prowadzimy tego dnia badania. Wysiadamy zazwyczaj na jednym ze skrajów wsi lub na przystanku autobusowym. Idziemy następnie do miejscowości, zachodząc do wszystkich przydrożnych domów i prosząc o rozmowę na temat ogródków.
Dzień dobry, jesteśmy. Dzień dobry. Dzień dobry. O mamo, jeszcze
Po skończeniu pracy w danej wsi, jeśli wciąż mamy dużo czasu, idziemy pieszo do kolejnej pobliskiej miejscowości lub dzwonimy po kierowcę, jeśli miejsca są bardzo od siebie oddalone. Zazwyczaj jednak chodzimy.
Dużo chodzimy.
Żwawiej, żwawiej, towarzysz.
Wędrujemy często.
Przez chaszcze.
Chmurki burzowe, tu są opady.
Pogoda nierzadko nas zaskakuje.
Idzie do góry przez...
Czyli zmokniemy.
Bywa słoneczna, bywa też kapryśna.
Zaczyna padać, stary, szybko.
Serio?
Widzisz te chmury?
Znaczy... Widzicie te chmury?
Stary, kropnęło na mnie, przysięgam.
Zaczyna padać, kropnęło.
I swear.
Kropnęło.
I swear.
Uważajcie, przyjaciele, na kropnięcia.
Badania 2022.
A kiedy sytuacja staje się już całkiem tragiczna, zdarza nam się wrócić danego dnia trochę wcześniej. Jeśli jednak pogoda dopisuje, to prowadzimy badania dalej. W trakcie dnia robimy sobie również przerwę śniadaniową, by nabrać sił na kolejne naukowe zmagania.
Kuba, co jesz?
No bardzo.
Skąd go masz?
Za hajsu G.
<laughs> A kto ci kupił tego knopersa za hajsu G?
Jerutka prawdopodobnie, ale nie pytałem.
I co się mówi?
Dziękuję. Dziękuję, pani doktor.
Ja już zjadłam wszystko.
I co się mówi?
Dziękuję.
Potem ruszamy dalej. Czasem zawędrujemy w dziwne miejsca.
Mozaika na krańcu świata. Znaleźliśmy tereny niezamieszkane, puste, opuszczone.
Z malinami.
Jedzenia pod dostatkiem, proszę Państwa. BS jest też.
Znajdujemy również wspólny język z lokalną fauną.
Widać, że wiejski.
No, mój jest taki sam.
O!
O! O!
Jak słodko.
Dobra. Możemy.
Bardziej niż piesek. No.
Ej.
Może najpierw tak. Kłaza.
Po skończeniu badań czekamy na naszego kierowcę.
Czy ktoś przyjedzie nas zabrać?
Nie, nie dziś.
Kolejnego
Kapusty pryskano mlekiem na mfyc, kapusty na mfyc,
A masz klenik w ogóle?
Nie.
od mfyc kapusty pryskano mlekiem.
Robimy tą samą. Dobra, bo ona jeszcze mówiła o tych swoich z dzieciństwa, nie?
Nie, to zbyt poetycko.
To, co widzicie, to porządkowanie danych. Po obiedzie siadamy we wspólnej przestrzeni i przeglądamy zgromadzone notatki, wprowadzając informacje do odpowiednich rubryk formularza.
No i jeszcze te dzieciaki, że pomagały, nie?
Mhm.
No,
Ja nie wiem, to można.
Warzywa, tak?
Chyba mało rodzajna, bo przynajmniej wszyscy mówili o tym samym ciągle.
Nikt nie ma strony startowej.
takie już jedna informacja, więc to już puścimy może, co nie?
Brak roślin dodatkowych w sadzie. A zaraz powiem, co rosło w tym sadzie.
Myślę, że już tego nie warto zapisać.
Najczęściej dzielimy dane pod względem okresu, którego dotyczyły.
Okres, to znaczy początek II wojny światowej wtedy to będzie. Druga wojna światowa.
Lata oznaczamy również konkretnymi kolorami.
Żółte? Nie, to jest międzywojenny.
Wydawnictwo niemieckie.
Oprócz codziennej ciężkiej pracy zdarzy nam się znaleźć czas na inne rzeczy, na przykład zwiedzanie lokalnych atrakcji.
Google'a. No i później konsultacje z Anną Kamieńską. Anna Kamieńska to była znakomita filolożka klasyczna, poetka.
Albo na niebadawczą współpracę ze skansenem. Mozaikowicze w historycznych przebraniach stanowili część wystroju dworku na terenie muzeum.
Te meble pamiętające właśnie rodziców poety. Tam mamy brata matki Stefana Gołębiowskiego, Władysława Budzicha, tego właściciela majątku w Brudnicach.
Tu widzicie prywatne oprowadzanie po Muzeum Małego Miasta w Bieżuniu.
Tam mamy ten młyn spalony. Na ścianie wisi szabla jako symbol tragicznej śmierci, bo było trzech braci Gołębiowskich.
Nie wiem, co z tą służbą. Dzwonię i dzwonię i nikt nie przychodzi.
Nic się nie dzieje w ogóle, nie wiem. Trzeba sprzątać za nich. Kurze nie ścierają ostatnio.
Muszę ja dziś z ojcem porozmawiać. Trzeba by tu nowych zatrudnić.
Tak, matka daje im za dużo swobody.
Zdecydowanie.
Moim zdaniem to trzeba zwolnić tą służbę. Ostatnio przyszła tutaj jedna chłopka ze wsi, pytała o pracę. Moim zdaniem śmiało możemy ją zatrudnić w miejsce teraz gosposi, którą już mamy.
Jak najbardziej, jak najbardziej. Czas zmienić te zwyczaje, obyczaje.
Częstuj się, proszę.
Dziękuję, już jedną wzięłam. Wystarczy.
Zapytacie, jakie są korzyści wyjazdu badawczego do Sierpca? Sława, kondycja,
Weź zjedz te malinki.
przygoda,
Sam se zjedz te malinki. Nie da jakichś obcych malin jeść. Nie wiadomo co sikało na to. Ja nie wiem.
Od razu sikało.
znajomości,
Właśnie.
Wiedza nie tylko badawcza.
Szybko zleciały na dół, mamy dźwignię i przekładamy.
Badania w Sierpcu to cudowny czas. Zdobywamy wiele praktycznej wiedzy przy prowadzeniu badań, ale mamy też podczas nich bardzo dużo frajdy. Jeśli ktoś jeszcze zastanawiał się, czy badanie ogródków może być interesujące i co do zaoferowania ma pobyt w Sierpcu, to mamy nadzieję, że ten film choć trochę oddaje ducha skansenu i rozwiewa Wasze wątpliwości. Dziękujemy muzeum za możliwość współpracy i do zobaczenia w Sierpcu.
Mówić, że studenci przyjdą, a nie ekipa TVN-u. Co pan robi? Panie!
Na pal przybić.
Tu się nic złego nie dzieje.
No wam się nie dzieje, nam się dzieje.
Wszystko idzie zgodnie z planem Bożym, z Bożym planem i z Bożym przykazem.
Z waszym planem.